Siema, siema. <laughs> Witam w Minecrafcie z kolegami. Wybraliśmy sobie jakąś mapę z stronki z mapami. Będzie ona w opisie. I tak, chodźcie. No przestań tu skakać. Pa.
<laughs>
O pomocniku. Budowa mapy znacząco przyczynił się. Dobra, Dawid, czytaj. <laughs> Dobra, dalej.
Nie wiem, kto się przyczynił.
No kurde, co wy robicie?
<laughs>
O autorze. Proszę. To jego druga mapa, tyle co może powiedzieć. Media, jego YouTube i trzeba mu zostawić Diaksa. No, Diaks już zostawiony. Dobra. <laughs> Start.
Ej.
Trzeba skrzynię znaleźć.
Dobra, szukamy.
Co wyobrażasz?
O, wygrałem.
To ma być na szocie, to ma być na szocie.
Gdzie jest kolejna?
<laughs>
Będzie. Tutaj jeszcze jest.
O.
O, jest. Co jest?
O!
Co to było? Widziałeś to?
Tak. Co jest?
Zniknęło.
Czemu on nas teleportuje tak?
<laughs> Cofa.
No bo jak, nie wiem, jak ktoś coś wejdzie, to chyba teleportuje. Ty, gdzie jest? Tu jest skrzynka. O.
O, gratulacje.
Koks, koks.
A tutaj gdzie jest skrzynka?
Tu. Nie.
Ty.
Tu.
A może trzeba rozwalić?
<laughs> Ty nie ma.
Ej, nie, bo my powinniśmy na tym grać, no czemu to niszczysz?
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Gdzie jest skrzynka?
Myślałem, że to trzeba rozwalić.
To jest nic.
No jak rozwalić, co teraz?
Nie wiem, trzeba szukać.
To chyba było potrzebne, wiesz?
<laughs> Nie ma.
To chyba było potrzebne.
To gdzie jest skrzynka?
Czekaj.
Ej, bo trzeba było skoczyć na te nici chyba tej.
No, chyba tak.
<laughs> Ale nie da się chodzić po liciach.
Dobra.
Reset, reset. Ej, jest
Dobra, chodźcie.
A to co?
skrzynka, jest skrzynka.
Jest, jest! Dobra.
O, gratulacje, jest dobra.
Czekaj, czekaj. Adventure. Dobra. No nie rozwalaj tego, no!
Co ja zrobiłem? <laughs> Przepraszam.
<laughs>
Przecież przed chwilą wam zmieniałem. No kurde, nie rozwalać. O, tam jest.
Gdzie jest skrzynka? Idę.
O, ej, nie mogę wyjść.
Nie mogę wejść.
Ej, tutaj nie można.
Nie mogę wejść po tą skrzynkę.
Ej, ty tam na górę widać.
<laughs>
Co jest? Utknąłem w tym czymś. O, dobra.
Też.
Jeszcze trochę i będę mieć tą skrzynkę.
No kurde, nie idźcie tam, kurde, to trzeba iść naokoło.
Dawaj.
Tutaj.
Tu się musi dać.
Ja nie mogę. Nie idźcie tam, tylko tu.
Działa, działa,
Wiem.
Co
działa.
Wiem, jak to zrobić, ale to jest cofa.
się dzieje? O, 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 o!
No nie wiem, tak.
Jest! Jest, jest, mamy.
Jest.
Tutaj trzeba było zbagować. Dobrze, dobrze.
<laughs> Bagowaniem to prawo.
Tak miało być. Tak miało być, tak miało być, proszę państwa.
O, tu jest!
Do portalu, co portal chyba stworzyć?
A jak tutaj mam?
Portal.
O, widzę.
Co jest?
O!
Co wyście zrobili?
Już aktywowałem.
Dawid!
Nie wiem, co wysypiłem tam.
A,
Co tam portalu?
no jest.
O, gratulacje.
Co jest?
Dobra, dalej.
Poziom piąty, średni.
O, tam jest skrzynia.
Średni.
Ale jak tam wejdziemy?
Dobra.
Po lianach chyba tych.
Gdzie jest skrzynia? Na drzewie?
No tam do góry.
Nie dla ciebie.
O, widzę. Widzę.
Tutaj wlazłem, ale po co? Chyba wiem.
No glitchem.
Patrz, jak tam wejdziesz, to on się to cię teleportuje.
Nie robimy to.
Na drugie drzewo.
Jak? Dlaczego? Uuu.
Czekaj, trzeba znaleźć jakieś chyba inne wejście.
Oj, są
No kurde, mówię ci, że inne wejście trzeba znaleźć, a ty cały czas tam włazisz.
Ale to teleportuje.
O, jestem, jestem, jestem.
Co to ci dało?
Wiesz, to miejsce ma drzewo, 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 mam to. Wygrałem.
Jak ty tam wlazłeś?
No to ja nie. Easy.
Mhm.
To nie umiem, to nie umiem, to trudno. Teraz tam trzeba wbić.
Ale jak?
Tam, parkurem chyba.
Może trzeba tak wejść.
Takie drzewo. Double jump. O.
<gasps> Wiem, tu jest dziura, ej!
Ua.
Tu się chyba skacze.
Co się dzieje? Jakieś odgłosy.
Jest! Jak tam była dziura w ścianie, no zobaczysz to w ogóle co na filmie.
<laughs> O, ja wiem, na górze.
O. Gdzie?
No co ty robisz? No Dawid!
Nie, nie wiem.
<laughs>
Wełna!
O.
Ej, gdzie jest ta skrzynia?
Na tą wełnę trzeba wejść.
No, Dawid!
Co ty robisz?
Wbijamy na wełnę. O, fajne.
O, patrz.
Tu się skacze?
O, skrzynia!
Co jest? Poziom 7.
Co się dzieje?
Na 10.
Co ja zrobiłem?
Ej, czemu takie hałasy?
O.
Jakie fajne.
Co ty robisz?
Biję, biję.
Bałwan!
Ej, tam trzeba wejść, tam trzeba wejść.
Gdzie?
Tam, Dawid, tu.
Rozwaliłem tego bałwana.
O, sorry.
Nie wiem w jakim celu.
Ale jak tam mamy wejść?
No i te dźwięki są okrutne.
Specjalnie tak zrobił, żeby tylko auto nas zadźwiękował.
Ty, mam jakąś siekierę.
Hej, eco, eco, pokaż, patrz, patrz, ja mam, patrz to.
Nie, nie mam siekiery, nie da się. Ty. Mam.
To się kręci.
Ej, patrz, tutaj coś jest.
Sorry. Wiem.
Kręci się.
Można... Ej, pa!
O! Udało się, mam wędkę!
Ale po co nam?
<laughs>
Ej, tutaj się dynie pokazały.
Mam wędkę.
Gdzie?
Za tobą.
Gdzie się pokazało?
Ała.
Kurde, co się dzieje?
A co się dzieje? <laughs>
Ej, tą wędką da się ten tepać chyba, wędką.
Co jest?
No przestań, co ty robisz?
Co się dzieje? Nie wiem, co to jest.
No idioto, idioto.
Co?
Dawid! Daj tą tutaj jest. Ty mi się tepa. Ja się...
Jest wędkę.
Ej, ja nie ogarnam w ogóle, co się dzieje. Ej, mam jakie... A, bo my dostajemy itemy na początek! Ten poziom dla poziomu zabawy możesz robić co chcesz.
Podpowiedź.
Możemy co chcemy robić.
Aha. Ja wiem co. No parkuj.
A oszczędzajcie materiały, nie wiemy ile tego mamy.
Ej, czekaj, po drugiej stronie się coś buduje.
To jest za jednego gracza.
Widzisz?
Ej, wszędzie się robi to samo chyba. A, dobra.
Dobry, ja idę tutaj.
Ekstremalny, czekaj.
Kurde.
Tam jest coś napisane.
Kurde.
Głowa na kwarcu.
Dlaczego ja mam takiego speeda?
O kurde, mam.
O, mam, znalazłem!
Co znalazłeś? Ej, tu jest skrzynka!
Głowa smoka.
No, Dawid.
Ty, wejdźcie tam, wejdźcie tam, cały czas tam bądźcie. A nie, tutaj są te blokady.
A to co? Czy to jest głowa smoka?
Głowa na kwarcu, no połóż na kwarcu.
Mam!
Na kwarcu, a nie!
Położyłem! <laughs> Nie działa! Nie mogę tego zniszczyć.
O! Co się dzieje?
Co jest? No trzeba tam wbić.
Wejdź do dziury tam, Dawid.
Wiem co. Tutaj.
Ja wiem lepiej, patrz. O, tu jest skrzynia.
Uruchom to. O, lecę!
No, lećcie, lećcie, ja będę... Łukasz, chodź do mnie, eco, chodź do mnie. Chodź do mnie.
Trzeba to zniszczyć.
Nie, chodź do mnie ktoś.
Łukasz, postaw to. Nie! Łukasz, o.
Eco, chodź do mnie.
O, to nie jedzie.
Albo ty, Dawid, chodź do mnie.
O, czekaj, patrz, jedziemy.
O, idzie coś.
Jadę w górę. Jest skrzynia.
Ale nie bij.
Jest. Ale to... O, wygraliśmy!
Koniec?
Jest, jest, jest.
Ale easy.
Jest.
Dobra, to ten.
Dobra, chodźcie, pożegnamy się.
Kurde, krótka mapa.
Ja to żeby ten <laughs>
Dobra. No to tak, pozdrawiamy autora oraz kogo chcecie pozdrowić.
Mnie.
Wspaniała mapa.
No to dziękujemy za mapę i do następnego. Siema.